Cześć, z tej strony Ima, witajcie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją czołgu, który jest jednym z najbardziej trudnych do zdobycia, jaki kiedykolwiek trafił do gry. Oczywiście mamy A E Phase jeden, który wciąż pozostaje maszyną praktycznie nieuchwytną, ale B Z siedemdziesiąt cztery jeden jest drugim czołgiem równie trudnym do zdobycia. Aby go otrzymać, trzeba wziąć udział w evencie Tajne Laboratorium, które krótko mówiąc polega na tym, że grając z odpowiednimi boosterami możemy zdobywać walutę, która nazywa się Reagent i wymieniać na odpowiednie nagrody. Jednakże jest to raczej ciężki sposób na zdobycie odpowiedniej ilości waluty, w związku z czym głównym sposobem na wejście w jej posiadanie jest wymiana naszych zasobów, którymi mogą być zarówno boostery, jak i dni konta premium, gold, free exp, et cetera, et cetera. W związku z czym możliwości jest dużo, natomiast pytanie, czy warto. Właśnie w tym filmie dowiecie się, czy warto się w to bawić. Trafić czołg możecie na dwa sposoby, albo otwierając skrzynkę, w której szansa zdobycia maszyny wynosi jeden procent, jest więc bardzo trudna, albo też pewny zakup za sto platynowych kart, wtedy mamy czołg, ale żeby móc otrzymać te karty, trzeba wydać olbrzymie ilości różnego rodzaju zasobów. Jako ciekawostkę powiem Wam, że ja skorzystałem z opcji wymiany dni konta premium, którego miałem bardzo dużo, uzbierało się przy okazji różnych zakupów i wydałem ponad tysiąc trzysta dni, czyli ponad cztery lata konta premium. Jest to bardzo duża ilość i z pewnością nie każdemu będzie się opłacało tak robić, natomiast dla mnie to konto nie miało większego znaczenia, bo i tak nie byłbym w stanie go spożytkować, więc z mojej perspektywy było to ok, ale co do wydawania przez Was, tutaj wstrzymajcie się, dopóki nie oglądniecie całego filmu. B Z siedemdziesiąt cztery kreska jeden jest czołgiem chińskim, ciężkim, dziewiątego tieru, jest to czołg specjalny. Takich maszyn na tym tierze mamy już kilka, Lorraine pięćdziesiąt ton, T L siedem sto dwadzieścia, K P Z, Obiekt cztery pięć dwa K i tak dalej, i tak dalej. I jest tutaj bardzo ciekawa grupka maszyn, które są całkiem fajne i można nimi bardzo przyjemnie pograć. Pomijając już nawet znane wszystkim moje lubienie specjalne tego tieru, to trafia B Z siedemdziesiąt cztery kreska jeden do naprawdę mocnego grona wielu niezwykle interesujących i też silnych maszyn. Ma więc bardzo dużą konkurencję, ale po kolei. Jeśli przyjrzymy się bryle czołgu, to model jest już w P B R, ale Wargaming nie postarał się za bardzo, gdyż jest on bardzo uproszczony, nie zawiera zbyt wielu detali i co prawda wygląda dobrze, ale mogłoby tu być dużo, dużo lepiej. Przechodząc teraz do opisu samego czołgu, to wygląd jest dość klasyczny, nie ma tutaj żadnych wielkich rewelacji, czy też rewolucji, klasyczna bryła, a to co liczy się najbardziej to oczywiście specyfikacja maszyny. Tutaj mamy armatę tradycyjną o kalibrze sto trzydzieści milimetrów, czyli całkiem sporym, jak na tym tierze, choć też z drugiej strony dość często spotykanym, o niskim D P M-ie, niewiele ponad dwa tysiące sto, więc to już pierwsza bolączka czołgu. Długi czas przeładowania wraz z perkiem mamy ponad dwanaście i pół sekundy, więc jest trochę, co osładza nam nieco fajna alfa czterysta sześćdziesiąt. Tutaj uwaga, mimo że to w teorii jest czterysta sześćdziesiąt, to właśnie jest to bardziej teoria niż praktyka, bo większość losowań, jakie mam, wynoszą poniżej tej wartości. siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, może nawet procent losowań jest po prostu niższych, więc wydaje się, że ta alfa na papierze wynosi czterysta sześćdziesiąt, ale w praktyce jest po prostu niższa. Penetracja to dwieście pięćdziesiąt cztery milimetry, już z perkiem i jest słaba. To najsłabszy wynik pośród wszystkich innych czołgów kolekcjonerskich i premium na tym tierze. Kiepską penetrację wynagradza nam bardzo fajny czas skupiania, który jest jednym z najlepszych na tierze i wynosi tylko jeden przecinek pięćdziesiąt trzy sekundy, czyli to zmniejszanie się okręgu celownika jest bardzo fajny i tutaj duży plus. Niestety znowu celność armaty najgorsza na tierze zero przecinek trzysta dwadzieścia dwa i to bardzo mocno daje się we znaki. O tym powiem też więcej w dalszej części filmu. Ogółem armata w moim odczuciu jest zdecydowanie bardziej na minus niż na plus, ma więcej wad i nie jest mocną stroną czołgu. Za to na pewno do zalet należy zaliczyć mobilność. Maszyna jest dynamiczna, rozpędza się do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę, to jest topowa prędkość, jeśli chodzi o maszyny ciężkie dziewiątego tieru. Ma też wysoki współczynnik mocy do masy wynoszący ponad szesnaście koni na tonę, co oznacza, że będzie dynamiczna. Nie tylko będzie w stanie się rozpędzić do czterdziestu pięciu wspomnianych kilometrów, ale też zrobi to płynnie, nie będzie zamulania po drodze, takiego wymuszonego oczekiwania na to, aż czołg będzie naprawdę jechał. Również pod górkę jest w porządku, więc tutaj nie mam zastrzeżeń i to są bardzo pozytywne cechy. Niewątpliwie mobilność jest najmocniejszą zaletą czołgu, tutaj należy się duży props. Jeśli chodzi o pancerz, to niestety jest źle. Na pocisków standardowych odbijać możemy troszeczkę wieżą, ale nawet na tych pociskach widać, że są również weak spoty w postaci garnka oraz, co ważne, jarzma, wokół którego można się bez problemu wbić, więc nawet ósemki grające na goldzie będą w stanie tutaj nas spenetrować. Jeśli przełączymy na pociski o większej penetracji, około trzysta milimetrów, no to pojawia się prawdziwy horror, a mianowicie czołg jest penetrowalny praktycznie rzecz biorąc wszędzie i staje się całkowicie papierowy. Pancerz zdecydowanie na minus i tutaj nie ma się niestety czym cieszyć, bo czołg jest bez problemu penetrowalny przez większość maszyn, także niższego tieru. Tutaj jest po prostu źle i nic tego nie jest w stanie uratować. Jaki obraz maszyny z tej specyfikacji Wam się sklei? Na pewno mamy tank, który potrafi się przemieszczać. To niewątpliwie, ta mobilność jest dużym plusem i daje bardzo pozytywne odczucia z gry. Zawsze kiedy czołg nie jest zamulony, to mamy takie poczucie płynności w rozgrywce i to jest szczególnie istotne w przypadku czołgów ciężkich. Niestety, dla tych maszyn ważne są również inne elementy. Jeśli nie pancerz, to co najmniej armata, a tutaj armata posysa i to całkiem mocno. Jeśli chcecie zobaczyć mój krótki, humorystyczny klip, który zrobiłem, pokazując, jak ciężko jest czasami tym maszynom trafiać i jak to wygląda w praktyce, to zapraszam do zobaczenia shorta na ten temat. Natomiast jeśli chodzi o armatę, uważam, że jest bardzo niecelna, często chybia, a jeśli trafia, to nie penetruje lub też uderza w gąsienice i inne dziwne elementy czołgu. Jest to irytujące, a do tego jeszcze nie dość, że są z tym problemy, to kiedy już trafimy, to często te losowania są marne i wynoszą poniżej średnich czterystu sześćdziesięciu obrażeń. Myślę sobie, że sześć, siedem, może nawet osiem strzałów na dziesięć jest poniżej tej alfy, co po prostu psuje odczucia z gry. Jeśli mamy już bowiem armatę, która ma trudności z trafianiem, no to jeśli trafimy, to chcemy, żeby przeciwnik to naprawdę odczuł. Tutaj tego wrażenia nie ma, bo te obrażenia są po prostu niskie.
A ponieważ gramy czołgiem ciężkim, no to musimy się obijać z innymi maszynami ciężkimi. Trudno to zrobić w przypadku Bezety, bo jak wspomniałem, pancerz jest kiepski, w związku z czym każde wychylenie naraża nas na otrzymanie penetracji, bo po prostu nie mamy czym odbijać. Wystarczy, że przeciwnik przełączy na amunicję premium i nasz czołg staje się całkowicie zielony, niezależnie od tego, w które miejsce będzie strzelał. Żeby było gorzej, także czołgi, które nie są na wyższym poziomie od naszego, ale na równym lub nawet niższym, korzystając z amunicji goldowej, będą miały dużą łatwość z penetrowaniem wieży. Jest więc naprawdę źle pod względem tego parametru. Jak więc widzicie, odczucia z gry nie mogą być przesadnie pozytywne i w moim odbiorze takie nie są. Grało mi się tym czołgiem naprawdę ciężko i mimo że miałem ochotę odebrać pozytywnie właśnie tę mobilność, to armata psuła całą zabawę. Bo ja rozumiem, wiecie, że pancerza nie musi być dużo, jeśli mamy dobre działo i fajną mobilność, ale tutaj niestety tylko jeden z tych elementów pracuje, więc nie może być dobrze. Zapraszam teraz na bitwę na żywo. Jak wam wspomniałem, mobilność jest bardzo fajna, czołg jest dynamiczny. Pancerz, szczególnie wieży, niestety posysa, wieża jest łatwo przebijalna przez większość czołgów dziewiątego i dziesiątego tieru. Ósemki, jeśli przełączą na golda i przycelują, też da się ją przebić, w związku z czym no, pancerz na pewno jest w plecy, że tak powiem. Do tego mamy jeszcze armatę, która w moim odczuciu również posysa, głównie ze względu na kiepską celność i ta celność no, jest bardzo dziwna, bo z jednej strony trafia się bitwa, kiedy trafiacie i nie ma problemu z przebijaniem, innym razem wchodzi bitwa i nie jesteście w stanie zrobić kompletnie nic, czołg po prostu nie chce uparcie trafiać, a jeśli już trafia, no to nie przebija lub też idzie w jakieś gąsienice, et cetera, et cetera. Zobaczymy, jak będzie w tej bitwie. Wydaje się, że mapa jest w porządku, losowanie też, mamy plus jeden, bo jesteśmy, minus jeden, przepraszam, bo jesteśmy na topie, czyli dziewiąty tier, gramy na ósemki z mocnych czołgów, które coś nam mogą zrobić, no to T trzydzieści i W T A w P Z cztery. Wiadomo, jeden kampi, drugi znając życie też będzie kampił. Zobaczymy, co zrobi drużyna. Mm, tak, ziemniak sobie stoi, niszczarki jadą na kampę, ok. Na razie jestem tu sam, więc muszę ostrożnie. Ok. Przebiłem, dostałem też, ale w boczek, więc to chyba normalne w tej sytuacji. T trzydzieści podjechała. To jest zła, zła wiadomość dla mnie, bo to znaczy, że ten gracz będzie próbował coś tutaj wyjeżdżać i strzelać. Włączyłem sobie adrenalinę, żeby szybciej przeładowywać, a tymczasem... O, trafiłem. I nawet odbiłem, zobaczcie, no <laughs> to tak często jest, wiecie, mówię, że czołg nie trafia i jest dziurawy, a tu proszę i ding, i do tego jeszcze przebicie, penetracja, taki może nie snapshotcik, ale wycelowany, więc H W K tam pojechało, więc tu pewnie stoi W T K. Nie chciałbym bardzo się nadzieć na jego strzał za sześćset. Tam go nie ma, więc musi stać tutaj. To puścimy mu blinda. Tu gdzieś może być.
H W K właśnie porabia T pięćdziesiąt cztery L T W, szkoda. No ale on ma lepsze D P M znacznie. <clears throat> może, może coś pomogę. Albo i nie. Nie pomogłem. Oj, tu sobie wyjechałem troszkę za bardzo. I znowu siadło i znowu odbiłem. No widzicie, to tak właśnie jest. Jak chcecie pokazać, co nie działa, to jak na złość wszystko działa. Ale z drugiej strony no lepiej mieć oczywiście takie losowania i taką bitwę, niż gdybym mógł udowodnić wam to, co mówiłem, ale właśnie kosztem tego, że, że moje pociski nie będą trafiać. czterysta sześćdziesiąt pięć, tutaj, no boczek to wiadomo, że dostanę, bo jak jest, jest ustawionym bokiem, to musi gdzieś wejść, nie ma, nie ma opcji. Więc to nie była wina czołgu, tylko akurat kwestia mojego ustawienia. T trzydzieści, okej, zjechał. No i teraz no tu wiem, że tu stoi ten wutek prawdopodobnie. Ciągle, ciągle się nie wyświetlił. Zaryzykuję. Zaryzykuję. O, i dostałem za trzysta siedemdziesiąt osiem od kogo? I teraz, i teraz właśnie armata już dla mnie nie miała, nie miała litości. Byłem wycelowany, a i tak goldem w wieżę lwa nie weszło. Spróbujmy dokończyć tą T trzydzieści, ale on mi nie, nie piknie. To może tego lwa. I zostaje nam trzy niszczarki. Wutek, z, z, oni pewnie tutaj obaj są, bo ja dostałem chyba od Skorpiona właśnie. Tu o, tam coś siedzi chyba, chyba nawet trafiłem, tak mi się wydaje. A Skorpion się przesunął, czyli to musiał być Wutek. Nawet bez hajka powinno go skończyć. Dobra, no i Wutek, tak jak mówiłem, jak widzicie, siedzi tutaj. To było oczywiste, że on tam będzie siedział, bo, bo zawsze tam takie czołgi siedzą. Haek polosuje. sześćset sześć polosowało ładnie. I został nam już na strzał ten Wutek. Jeszcze zdążył zniknąć i ktoś go teraz doje. Pewnie tak jest. Bitwa do przodu. Całkiem przyjemna. Ok, bitewka za nami, poszło spoko. A teraz krótkie podsumowanie tego, z czym mamy do czynienia w przypadku B Z siedemdziesiąt cztery kreska jeden. Jest to czołg, który jest trudny do zdobycia i jeśli już popatrzeć na to, czy warto się o niego starać, to zdecydowanie odradzam. Raz, że maszyna nie jest zbyt dobra i nie wynagradza tego wysiłku, który musimy wnieść, wymieniając nasze zasoby na nią, a po drugie jest bardzo trudna do zdobycia. Tym bardziej nie warto tego robić. Myślę sobie, że gdyby ten czołg był w sprzedaży, to nie dałbym za niego więcej niż może dziesięć tysięcy sztuk golda, a i to tylko wtedy, gdybym był zapalonym zbieraczem i chciał wszystkie dziewiątki specjalne w garażu posiadać. Poza tym nie poleciłbym go raczej nikomu. Wyraźnie widać, że maszyna jest trochę niedorobiona, power creep i mocno jej brakuje do tego, żeby być chociaż przeciętną. Wydaje mi się, że porównując z maszynami takimi jak Lorraine pięćdziesiąt ton, K P Z siedemdziesiąt, Obiekt cztery pięć dwa K czy pięćdziesiąt T P prototyp, to jest tutaj wyraźnie gorzej i ten czołg po prostu odstaje od czołgów specjalnych i premium na dziewiątym tierze. Niestety mamy tu do czynienia z kolejnym źle zbalansowanym czołgiem. Uważam, że potrzebuje buffa, jeśli nie do pancerza, to przynajmniej do celności tej armaty, bo tutaj jest po prostu bardzo dużo do zrobienia i to działo psuje całą przyjemność, którą mógłby czołg dawać, a jednak nie daje.
Moja ogólna ocena to dwie i pół gwiazdki, czyli maszyna poniżej przeciętnej i uważam, że nie warto sobie nim zawracać głowy. Wcześniej czy później pewnie i tak trafi do gry w jakiejśkolwiek formie, bo nie sądzę, żeby był to drugi czołg równie rzadki jak wcześniej wspomniany A Phase jeden, który swoją drogą jest bardzo fajną maszyną, dobrą, solidną, a tutaj mamy drugi rzadki czołg, który jest kiepski. I jeśli zwrócicie uwagę, to Wargaming już po raz drugi wprowadza do gry w ostatnim czasie event, który ma na zadanie wyciągnąć od Was jak najwięcej zasobów, oczyścić Wasze konto. Dlaczego się tak dzieje? No cóż, gra wkrótce, w ciągu najbliższych miesięcy zostanie mocno zmieniona, jak wiecie, wejdzie update Blitz Reforged, w związku z czym Wargaming chce, aby nasze konta były tam jak najbardziej oczyszczone, bo nie bardzo wiadomo po pierwsze, w jaki sposób te materiały miały być tam przeniesione, nie wszystkie będą mogły w prosty sposób być przeniesione, a po drugie chce zacząć od zera właśnie z tą nową grą. Podobnie jednak jak poprzednio, także tutaj nie warto sobie tym zaprzątać głowy, bo nagroda główna nie jest warta zachodu. Podzielcie się swoimi wrażeniami, co myślicie o maszynie, jeśli ją w ogóle macie, bo z tego co widziałem według statystyk, to graniem dosłownie kilku, kilkunastu graczy na serwerze, co pokazuje, jak trudno jest go zdobyć. Cześć!